Widzowie zostawiają łapki w dół. Lutel?
Płatni zdrajcy!
Jak myślicie, czy obrona zamku przed hordą potworów to trudne zadanie? Przekonamy się o tym w dzisiejszym materiale z gry Kingdom Two Crowns. I to w koopie.
Grasz babą.
Przyzwyczaiłem się do bycia babą. Ale żeby nie było za łatwo, zagramy w specjalne wyzwanie, które polega na obronie przed hordami potworów, zamieniających naszych poddanych w zombie, które potrafią wspinać się po murach. Daję znać, że ten film powstał we współpracy z wydawcą gry, czyli firmą Raw Fury z okazji darmowego weekendu na Steam. Materiał sponsorowany. Możecie grać w tę grę za darmo do czternastego października, korzystając chociażby z mojego linku, który znajdziecie w opisie tego filmu. Kingdom Two Crowns jest też teraz na promocji. I ogólnie niedawno wyszło nowe D L C, które jest inspirowane mitami ze starożytnej Grecji. Ale tak jak mówiłem, dzisiaj zajmiemy się jednym z trudniejszych wyzwań. Musimy przetrwać czterdzieści dni, aby zdobyć złotą koronę. W teorii jest jeszcze lepsza nagroda za dobicie do osiemdziesięciu dni, ale sami nie byliśmy pewni, czy to w ogóle jest w naszym zasięgu. O tym przekonacie się oglądając ten film do końca. Muszę przyznać, że mieliśmy do tego kilka podejść, bo być może umarło nam się parę razy już podczas pierwszych dni. Najgorzej było szóstego dnia, gdy pojawiał się czerwony czy tam krwawy księżyc. Wtedy rzucali się na nas mocniejsi przeciwnicy, na co przez długi czas nie byliśmy gotowi. Po kilku nieudanych próbach, gdzie ginęliśmy najpóźniej szóstej nocy, w końcu zaczęliśmy zdecydowanie lepsze podejście. Od razu rozdzieliliśmy się, żeby więcej zrobić w ciągu pierwszego dnia. Moja żona jako pierwsza znalazła bazę i mogła szybko zebrać porzucone monety, by założyć obóz, którego musieliśmy bronić. Tymczasem ja przedzierałem się przez las, znajdując do tej pory posąg potrzebny do ulepszenia bazy. Jednak obecnie nie miałem żadnych monet. Drugi posąg znalazłem, nie ma skrzyni jeszcze. Więcej szczęścia miała moja żona, która znajdowała po swojej stronie kolejne skrzynie. Jednak i ja po wielu sekundach poszukiwań znalazłem to, czego szukałem i mogłem powoli wracać do bazy. Moja żona dotarła tam pierwsza i zaczęła ścinać drzewa, żebyśmy mieli więcej miejsca pod rozbudowę. Zanim zapadła noc, zdążyłem kupić trochę łuków, żebyśmy mieli czym się bronić. I w sumie wypadało zrobić palisadę, żeby potwory za szybko nie wbiły do środka. Mojej żonie udało się nawet zrobić taką bardziej wysuniętą. W końcu zapadła noc, a co za tym idzie, pojawiły się pierwsze potwory, które na szczęście nie dały rady się przebić. I szybko zostały pokonane z obu stron, więc mogliśmy znowu wyruszyć w głąb lasu w poszukiwaniu skrzyń z monetami.
Jest, mam skrzynkę.
W takim wypadku uznałem, że ja już nic nie znajdę, więc zostałem w bazie ścinać kolejne drzewa. I to okazało się dobrym ruchem, szczególnie, że
Skrzynka! Skrzynka! Trafiłam na skrzynkę dodatkową!
oficjalnie moja żona była bogatsza ode mnie. Warto w tym momencie wspomnieć, że grałem kobietą.
Kolejna skrzynka! Kolejna skrzynka, powtarzam!
No, ja tymczasem zarabiałem jakieś grosze na ścinaniu drzew.
Koniec mapy. Dobra, wracam, wracam, wracam. Mam dużo hajsu.
A mi pozostało wydawać ciężko zarobione pieniądze na kolejnych łuczników. W końcu, gdy najbogatszy lord w okolicy wrócił do domu, można było ulepszyć naszą bazę. Później ktoś tu flexował się hajsem, ścinając coraz więcej drzew. Następnie moja żona chciała odblokować kamienne mury, dając złoto do tej rzeźby, ale niestety do bazy zaczęły zbliżać się potwory, więc znów trzeba było bronić się przy pomocy łuczników, którzy na szczęście jeszcze dawali sobie radę. Dlatego po ataku moja żona od razu pobiegła, by odblokować kamienne mury. Oczywiście musiała oddać większość monet, ale przynajmniej już trzeciego dnia mieliśmy mocne ulepszenie. Więc teraz wystarczyło zbierać ludzi z pobliskich obozów i dalej ścinać drzewa. Chwilę później zacząłem budowę pierwszej farmy, żeby zdobywać jeszcze więcej monet. Następnie wyżebrałem od żony kilka pieniążków i od teraz każda osoba starała się pilnować swojej strony. Więc od razu robiłem nową palisadę. Strona zarządzana przez moją żonę zdecydowanie wyglądała lepiej. Moja taktyka polegała głównie na robieniu kolejnych umocnień, by rozciągnąć szybko zamek z tej strony. Na koniec dnia udało się ponownie ulepszyć bazę. Nawet zanim pojawił się atak, moja żona zdążyła zrobić pierwszego rolnika. Na szczęście ta noc nie była jeszcze trudna, więc gdy skończył się ten atak, od razu ulepszyłem palisadę. A później uznałem, że pobiegnę całkiem w lewo, licząc na jakieś dodatkowe skrzynie. Niestety nie znalazłem nic poza portalem, z którego co noc wychodzą potwory. Nasz zamek wyglądał coraz lepiej i przede wszystkim mogliśmy zarabiać nie najgorzej dzięki farmom. Następne dwie noce nie były niczym strasznym, ale wtedy czekał nas śmiertelny szósty dzień. No i teraz będzie tragedia tragiczna. Na szczęście miałem już kamienne mury, więc była duża szansa, że uda się wybronić. Dość szybko zaczęła zapadać noc, a niestety po prawej stronie jeszcze nie mieliśmy lepszych murów.
No nie zdążę Micha tego zbudować.
Trzeba się modlić.
Dobra, jest, jest.
I chwilę później zaczął się atak, który trochę zmniejszyliśmy, rozdając kilka monet potrzebującym. Chociaż nie o takich potrzebujących mi chodziło. Zostaw to, nie dla ciebie. Później pozostało nam liczyć na to, że łucznicy pokonają wrogów, zanim ci zniszczą te mury.
Nie dadzą rady mury.
Na szczęście moja żona się myliła, bo po chwili łucznicy pokonali wrogów. Tymczasem po mojej stronie sytuacja również wyglądała na dość ciężką. Został jeszcze jeden. Uciekają, mo- dobra, zabili go, ale zaczęli uciekać. I po raz pierwszy, odkąd zaczęliśmy bawić się w to wyzwanie, udało nam się dotrwać do siódmego dnia, który miał być bezpieczny. Więc można było zająć się rekrutowaniem nowych ludzi do naszego królestwa i dalszym ścinaniem drzew. Niestety, życie w tym zamku wcale nie było proste.
Chłopy mi kradną pieniądze.
W każdym razie dotrwaliśmy do ósmego dnia, a to oznaczało, że mieliśmy dostać brązowe osiągnięcie już za dwie doby. Przede wszystkim udało się ulepszyć farmę, więc można było zainwestować w kolejnego rolnika. Po prawej stronie mieliśmy też domek, w którym czasami pojawił się nowy chłop, którego mogliśmy zrekrutować za pięć monet. W teorii to oznaczało, że mogliśmy śmiało wycinać wszystkie drzewa, co oczywiście skutkuje usuwaniem obozów w środku lasu. Ogólnie to przez większość czasu nic innego nie robiłem. Poza oczywiście nocną obroną.
która przez następne kilka fal nie była za trudna. Ale to mogło zmienić się w każdej chwili, więc potrzebowaliśmy solidnego planu.
W tym momencie serio. Yy, farmy, farmy i yy, jeszcze raz farmy.
Przynajmniej w ten sposób mogliśmy szybko ulepszyć siedzibę, co pozwoliło na rekrutowanie włóczników czy tam pikinierów, a także tworzenie katapulty, która akurat bardzo dobrze radziła sobie z tymi podstawowymi przeciwnikami. W każdym razie w ten sposób odparliśmy kolejny atak i dotarliśmy do dziesiątego dnia. A co za tym idzie, po chwili pojawił się jakiś duch, który dał nam pierwsze korony za wytrwanie dziesięć dni. Koronę mi daje.
Czyli mamy osiągnięcie już jedno.
Nie jesteśmy najgorsi. Niestety, im dalej w las, tym ta gra oddziaływała coraz gorzej na moją żonę.
Dawać hajs! Tak! Pieniądze!
A co do obrony, to w zasadzie mieliśmy podobny plan.
Ja już mam taki moment, że ja już się będę w tym miejscu raczej bunkrować.
Sam też miałem miejsce, z którego już nie za bardzo chciałem się ruszać. Po pewnym czasie odkryliśmy, że włócznicy czy też pikinierzy nadają się nie tylko do obrony.
Ej, tu włócznik se chodzi i on łowi ryby.
Łowi ryby?
On łowi ryby! I daje hajs za łowienie ryb!
Ogólnie to był ten moment, gdy zaczynaliśmy mieć za dużo monet. Mi się już przelewa, więc równie dobrze mogłem ponownie ulepszyć siedzibę. I następnego dnia wróciłem podziwiać widoki. Mamy jakiegoś rycerzyka, mamy jakiś rycer... Mam co to za dzień dobry? Kim wy jesteście? Ty wróć do bazy kiedyś. Kolejne noce mijały bez większych problemów, szczególnie gdy odkryliśmy, że możemy dodawać katapultom ogniste pociski, które momentalnie podpalały wszystkich wrogów. Większym problemem była zbyt duża ilość monet.
Nie, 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 nie chcę tych pieniędzy, nie chcę tych pieniędzy!
Bogactwo doprowadziło do tego, że kupowaliśmy co tylko się dało, jak na przykład rycerzy, których normalnie wysyła się do atakowania. A w tym wyzwaniu chodzi wyłącznie o obronę. Jednak do tego pana jeszcze wrócimy. W kolejnych dniach mieliśmy coraz więcej żołnierzy i monet, które zaczynaliśmy już oddawać skrybie, by przechowywał je w skarbcu na czarną godzinę. W ten sposób bez problemów dotrwaliśmy do dwudziestego dnia i otrzymaliśmy srebrne osiągnięcie. To jest dwadzieścia dni, żeby złotą zdobyć. Co mogło już nie być takie proste. Szczególnie, że dwudziestego drugiego dnia znów czekała nas trudna walka. Niby mieliśmy pełno jednostek i mury na najwyższym poziomie, ale i tak wyłożyliśmy trochę monet, żeby część potworów z nimi uciekła. Wydawało się, że znów bez problemu pokonamy te małe stwory, ale mieliśmy jeszcze olbrzyma do powalenia. Na szczęście ogień znów okazał się skuteczny i mimo kilku uderzeń w mury, olbrzym musiał w końcu to przegrać. Oczywiście teraz mieliśmy przez chwilę spokój, więc znów skupiłem się na ścinaniu drzew. I to tak do samego końca, czyli do portalu, z którego wyszły potwory. I musiałem chronić mojego budowniczego, zostawiając na ziemi monety. Niestety nie każdego dało się przekupić, więc z tym kolegą musieliśmy zmierzyć się pod murami. Na szczęście zginął, zanim zdążył cokolwiek zrobić.
Następnego dnia uznałem, że rozbuduję się jeszcze bliżej portalu. Moja żona raczej osiedliła się na stałe w tym miejscu i nie chciała przesuwać obrony w głąb lasu. U mnie zrobił się mały problem, bo przez cały dzień nie udało się ulepszyć murów do maksymalnego poziomu, a zaczął się kolejny atak. I na dodatek olbrzym potrafił rzucać naszymi kamieniami wystrzelonymi przez katapulty. Jednak po dłuższej walce został pokonany i to zanim zdążył zniszczyć mury. Ale przy takiej bandzie łuczników to raczej nikogo nie powinno dziwić. I ile my tu mamy łuczników, masakra.
Jest za mało.
Jednak ja uważałem inaczej, więc marzyło mi się nawet zaatakowanie portalu. Ale wpierw musieliśmy przetrwać kolejną krwawą noc, co znów skończyło się masowym paleniem wrogów i walką z olbrzymem, który nie był w stanie przebić się przez mury. Teraz mogłem spróbować spełnić swoje marzenie. Zobaczymy, jak bardzo to jest głupi pomysł. Wysłałem dwa oddziały na wrogi portal, ale moje jednostki były ciągle odrzucane przez niewidzialną siłę. Wydaje mi się, że tu powinna być taka macka broniąca tego portalu, ale z jakiegoś powodu nie było jej widać. Po chwili straciłem wielu żołnierzy i zrozumiałem wtedy, że na tym wyzwaniu nie da się atakować portali, więc musiałem szybko ponownie zrekrutować chłopów i wrócić do zamku. W takim wypadku pozostało nam bronić się przez kolejne dni. Jeszcze osiem dni mamy złoto. Następne ataki nie były wcale straszne i tym samym dotrwaliśmy do trzydziestego ósmego dnia, co oznaczało, że czekała nas kolejna czerwona noc. Na szczęście przygotowanie się do niej nie było problemem. To mój Boże, ile mam monet, co tu się dzieje? W zasadzie kupowałem pełno beczek do katapult, żeby cały czas podpalać wrogów. I w końcu nadeszła wyczekiwana noc. Znów dawaliśmy monety naszym wrogom. Jednak tym razem pojawiły się dwa olbrzymy i w dodatku jeden był opancerzony. Niby ciągle się paliły, ale i tak parły do przodu. Po drugiej stronie mur powoli znikał. Ostatecznie nawet u mnie jednostki musiały zacząć się wycofywać. Na szczęście po dość trudnej walce olbrzymy zostały pokonane.
Dobra, udało się.
Teraz trzeba było odbudować mury. Kolejny dzień był bezpieczny, więc w zasadzie już nic nie mogło nas powstrzymać od zdobycia złotej korony. Więc mogliśmy na spokojnie się przygotowywać, dokupując chociażby więcej łuków. I gdy zaczęła się spokojna noc, dostaliśmy w końcu nagrodę.
O, dostałam nagrodę! Złota korona!
Cel minimum został wykonany, ale teraz chcieliśmy przetrwać do osiemdziesiątego dnia, za co podobno miała być jeszcze lepsza nagroda. W zasadzie kilka kolejnych nocy nie było problematycznych, bo wystarczyło palić wrogów i dobijać ich łucznikami. Nawet podwójne olbrzymy nie były nam straszne. czterdziestego dziewiątego dnia niespodziewanie zaczął padać śnieg. Początkowo nie ogarnęliśmy, że wpłynie to na funkcjonowanie farm. Wtedy mieliśmy jeszcze tyle monet, że w zasadzie nie wiedzieliśmy, co z nimi robić. Chociaż skarbiec też robił się pełny. Podczas kolejnych nocy bez problemu paliliśmy wrogów i nie zanosiło się na to, że ma tu się stać coś złego. Olbrzymy dalej nie dawały rady nic nam zrobić. Zresztą wystarczyło spojrzeć na nasze armie, żeby zrozumieć, dlaczego obrona stała się bardzo łatwa. Dopiero po jakimś czasie ogarnąłem, że na mapie pojawiły się krzaki, z których można było zbierać jedzenie, co robili rolnicy, którzy podczas zimy nie pracowali na polu. Innymi słowy, zarabialiśmy mniej niż dotychczas. I zaczął robić się problem. Szczególnie, że usłyszeliśmy coś dziwnego.
To akurat był krzyk nowego potwora, który był dość szybki, ale równie szybko potrafił się palić. Chociaż trochę można było się wystraszyć. O kurde, rzeczywiście! O, przeskoczył! Mimo wszystko dalej dawaliśmy radę się obronić. Aż do momentu, gdy miała nastać kolejna czerwona noc. Już pomijam, że olbrzymy zaczęły mieć zawsze pancerz i przebijały się przez jedną warstwę murów. Pomijam też, że przez tę zimę ciągle brakowało mi monet, więc musiałem biegać do siedziby, aby dostać trochę złota od naszego skryby, który chował wszystko do skarbca. A później czekał mnie długi powrót pod mury. Gdy w końcu dotarłem na miejsce, walka już trwała i okazało się, że musimy się bronić przed czterema olbrzymami. No to będzie przekichana sytuacja. Po drugiej stronie też było ciężko, bo nawet pierwsza warstwa murów w końcu padła. No, u mnie było podobnie i jeszcze straciłem kilku łuczników. Olbrzymy parły naprzód i ciągle musieliśmy się wycofywać.
Kolejny mur poszedł mnie.
Mimo wszystko moja żona jakoś pokonała tych przeciwników. Tymczasem u mnie dalej szwędały się dwa olbrzymy, które ostatecznie zostały wyeliminowane przez moich łuczników i ogień. Teraz musieliśmy cofnąć się do siedziby po monety, żeby wszystko odbudować.
A zamek zamknięty jest. Panie, otwórz pan bramę!
Na szczęście w końcu otworzył swe wrota i oddał nam nasze ciężko zarobione pieniądze, więc bez problemu odbudowaliśmy wszystkie zniszczone mury. Kolejne noce nie były straszne, jednak przez tę zimę miałem coraz mniej monet i musiałem ciągle się wracać do skryby, przez co w końcu skarbiec zrobił się pusty. Tam jeszcze jakieś monetki widzę niby za ogniskiem, więc coś tam jeszcze zostało, jakieś zaskórniaki.
No, moje.
Niestety sześćdziesiątego drugiego dnia okazało się, że czeka nas kolejna czerwona noc, a moja sakiewka była całkiem pusta.
To będzie ostatnia nasza noc, co?
I tak zaczęła się najstraszniejsza noc. Paliliśmy wszystkich ile tylko się dało, ale dość szybko pokończyły nam się ogniste pociski. I po chwili czekał nas zadziwiający widok.
Na głowie chłop ma! Masz tego skaczącego na głowie!
Akurat z mojej strony kolega nic nie zrobił, bo w momencie skoku dostał z kamienia w twarz i po prostu umarł. Jednak obrona przed czterema olbrzymami bez ognistych pocisków była wręcz niemożliwa i wrogowie zaczęli się przebijać. Niestety te małe stwory były bardzo szybkie i bez problemu doganiały moich łuczników. Po drugiej stronie w końcu też wszyscy musieli się wycofać. Jednak moja część była w poważniejszych tarapatach, bo kolejna warstwa murów była dość daleko, więc zacząłem powoli tracić kolejnych łuczników, którzy biegali zdecydowanie za wolno. Uciekać! Odwrót! Tak, jedyne co mi pozostało to krzyczenie. Z każdą kolejną warstwą murów traciłem coraz więcej żołnierzy, którzy po śmierci zamieniali się w te zombie chodzące po murach. Po drugiej stronie niby było trochę lepiej, ale i tak wrogowie posuwali się naprzód. Ja biegnę do ciebie, rozumiem, że ty jeszcze masz mury, to może tam będzie bezpieczniej. Niestety, środek bazy był już stracony. Siema, nie chcę nic mówić, ale skoro ja tu jestem, to za mną jest armia.
<laughs>
Teraz to już nawet nie było dokąd uciekać.
Co tu się dzieje? Biegnij!
Nie mogę przejść! Nie!
Nie!
Cóż, moja korona została chyba skradziona przez jednego z kolegów, którzy lecieli z nią przed siebie.
Przegraliśmy.
Ostatecznie udało nam się przetrwać sześćdziesiąt trzy dni, a koledzy chyba szli szukać kolejnego zamku do zniszczenia.
Ale ja nie straciłam korony.
Przynajmniej zdobyliśmy złote osiągnięcie za wytrwanie czterdzieści dni w swoim towarzystwie. Mam nadzieję, że ten materiał mimo wszystko wam się spodobał i już go oceniliście. A jeśli chcecie zobaczyć, jak walczę z moją żoną, tworząc potężne mechy, to koniecznie kliknijcie w ten odnośnik. Biłem tam moją żonę aż miło. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się!